Witajcie. dwudziestego trzeciego czerwca. Pamiętaliście, że dzisiaj Dzień Ojca? No, jeżeli nie pamiętaliście, to biegusiem. Ja przed chwilą właśnie ojcu zawiozłem specjalistyczny szkocki płyn do dezynfekcji wewnętrznej. Także bardzo dobry prezent. Gorąco polecam. A sam sobie zapewniłem inne prezenty, no całkiem przypadkiem. Kolejny Gentleman's Knife, tak przynajmniej się wydaje. Akurat dzisiaj przyszedł. A tutaj specjalne zioło, które też o mało co nie kupiłem na AliExpress. No tutaj możecie sobie zobaczyć, co mi niedawno wyskoczyło w polecanych produktach. No i bardzo mnie zaintrygowało. Prawie kliknąłem kup teraz, ale stwierdziłem, że sprawdzę, ile to może kosztować u nas. No jak za granicą tam piętnaście siedemnaście dolarów za sto gram, to u nas tak czternaście pięćdziesiąt do dwudziestu złotych za dwadzieścia pięć gram, czyli właściwie na jedno wychodzi, z tym, że u nas mamy od ręki. A kupiłem w Magiczny Ogród. Także wieloznaczna nazwa, a bardzo ciekawe. Kwiat Sanchi pochodzi z rośliny Panax Notoginseng, rosnącej naturalnie w Chinach. Panax Notoginseng to bliski krewny żeńszenia prawdziwego Panax ginseng. W obu... Aha, bo to jest Notoginseng, a to jest ginseng. W obu tych roślinach pozyskuje się cenne korzenie, ale tylko w pierwszej otrzymuje się również kwiaty. I tak dalej, i tak dalej. Przy okazji zaparzymy, spróbujemy. Podobno bardzo ciekawe w smaku, a też bardzo ciekawe właściwości. Natomiast zobaczmy na ten Gentleman's Knife. Praktycznie taki sam jak poprzedni, z tym, że o innym profilu ostrza. I zobaczymy też, jak tnie, jak to mówią Amerykanie, out of a box. Czy może będzie trochę lepiej naostrzony niż tamten poprzedni, bo tamten jednak musiałem porządnie liznąć na diamencie, ale teraz ostrzy jak brzytwa. No to co? Otwieramy najpierw nóż, a potem zioło. No, w odróżnieniu od poprzedniego mamy jeszcze pudełeczko, aczkolwiek jak widzicie nieźle sfatygowane. I tak samo jak poprzednio mamy futerał, ale w tym mam wrażenie, że drewienko dużo ładniejsze. I podobnie jak poprzedni, otwiera się tak samo.
No, tylko jak widzicie, coś nie bardzo się blokuje to ostrze. Będzie trzeba tą blaszkę trochę podgiąć, żeby blokowała nam ostrze. Chociaż nie. Wystarczyło po prostu trochę mocniej otworzyć i wtedy się zaczaskuje. Także jak widać, rezultat powtarzalny. Jest ok. Jeśli chodzi o ostrość, nie mam niestety kartki, żeby sprawdzić. Mamy tu jakiś rachunek, bilet parkingowy. No ten rewelacja. Naprawdę ostry, tak powiem, prosto z pudełka. Nic nie trzeba ostrzyć. Ok. Oczywiście jakbyście chcieli taki sam, link znajdziecie poniżej. No ten jest naprawdę rewelacyjny. Mam wrażenie, że to, że lepiej tnie, to jest to też, że to ostrze jest tak ładnie zaokrąglone. Nie mamy tutaj ostrego ścięcia i karbku, który nam zaczepia, po prostu tnie idealnie po całej długości. Ale zobaczmy na nasze zioło. Zawinięte tak, jakby psy miały nie wywęszyć. No, na ofercie na AliExpress wyglądało, że to są jakieś takie większe baldachimy. A jak widać tutaj naprawdę malutkie. Ale to spróbujemy wieczorem. Dam wam znać, jak wrażenia smakowe. No to co? No to ginseng zaparzony. W odróżnieniu od zwykłej herbaty parzymy go jakieś dziesięć piętnaście minut. No, jak widać, te baldachimki niektóre pływają, niektóre są na dnie. Zapach taki, no, trochę łopianem daje, no, ale smakowo całkiem, całkiem. No ciekawe. Aczkolwiek, żeby jakiś tam fenomenalny smak miało, to nie powiem. Zobaczymy, niech może jeszcze trochę naciągnie. A w międzyczasie porównanie obu Gentleman's Knife. Tu jest ten wcześniejszy, aktualny, ciemne drewno, czerwone. No właściwie to brąz jest, ale chyba w opisie było, że to jest redwood.
Oba otworzymy. Możecie sobie porównać profile ostrza. I właściwie na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.